Dzień dobry Państwu. W dzisiejszym odcinku chcielibyśmy Państwu przedstawić 5 wybranych przez nas kolumn z zakresu około 6000 zł za parę. Są to propozycje, które według nas najlepiej reprezentują wspomniany zakres cenowy, ponieważ oferują ciekawe brzmienie, a różnorodność designu pozwoli każdemu na wybranie czegoś odpowiedniego dla siebie. Zatem zaczynamy. Kolumny duńskiego producenta, które zastąpiły lubiany model Zensor 7. Świetnie sprawdzają się zarówno w rozwiązaniach do kina domowego, jak i muzyki, aczkolwiek rekomendowalibyśmy je do pomieszczeń maksymalnie 25 m2, ewentualnie w sytuacji, kiedy wesprzemy je subwooferem, mogą również podołać w większych pomieszczeniach. Przetworniki są wykonane z włókna drzewnego z celulozą oraz posiadają jedwabną kopułkę, co w efekcie daje nam brzmienie miękkie, zrównoważone z lekkim ociepleniem, znanym z konstrukcji opartych o papierowe membrany. Nie oznacza to jednak, że brak im detaliczności czy też przestrzeni. Szeroki zakres rekomendowanych mocy wzmacniaczy powoduje, że dobór odpowiedniego urządzenia do ich napędzenia nie jest zbyt trudny. Jako detal, o którym warto by wspomnieć, jest na pewno fakt, że posiadają maskownice, które mocowane są na kołkach, więc dla fanów użytkowania kolumn bez maskownic musimy się liczyć z tym, że będą widoczne w tej sytuacji elementy do ich zamocowania. Brytyjska tym razem konstrukcja, posiadająca balans brzmieniowy o mocnym zacięciu kinowym, ewentualnie jeżeli poszukujemy kolumn o charakterystyce przesuniętej w stronę niskich tonów, ze sporą ekspresją, ale też świetnie radzące sobie w sekcji średniotonowej. Za zasób basu odpowiadają tutaj dwa 20-centymetrowe przetworniki średnio-niskotonowe, co predysponuje je do poradzenia sobie w pomieszczeniach takich jak nawet 30 m2. Kopułka wysokotonowa została zasłonięta przed uszkodzeniem, więc dla fanów zwierząt domowych użytkujących kolumny bez maskownic będzie to niewątpliwy plus. Przetworniki reprodukujące zakres średnich i niskich tonów zostały wykonane z metalu, dzięki czemu oprócz głębokiego basu wynikającego w tym przypadku ze średnicy membrany, otrzymujemy również fajny detal i lekkie przesunięcie wokali do przodu. Więc dla osób poszukujących takiego stylu grania będzie to na pewno świetna opcja. Maskownica na magnesy powoduje, że przy użytkowaniu kolumn bez nich mamy nadal elegancką kolumnę bez otworów na kołki mocujące. Jest to jedna z najczęściej pojawiających się propozycji z racji na swoją cenę, dlatego długo zastanawialiśmy się nad umieszczeniem jej w tym zestawieniu, ponieważ odbiegają mocno cenowo od prezentowanych wcześniej kolumn. Jest to rozwiązanie dla tych, którzy poszukują w miarę taniej kolumny o przyzwoitym brzmieniu w energicznym stylu. W bardziej dynamicznych gatunkach jak muzyka pop, rock czy też rozrywkowa z radia poradzą sobie idealnie, tak jak i w większych pomieszczeniach. Nie oznacza to, że nie można ich używać w mniejszych pokojach, chociaż przed zakupem polecamy ich w tej sytuacji odsłuch.
Sposób ich wykończenia odbiega nieco od klasycznych kolumn, ponieważ zarówno w wersji białej, jaką tutaj prezentujemy, jak i czarnej, panel przedni oraz górna część kolumny są w kolorach jednolitych matowych, natomiast boki, w zależności od wersji, nie są całkowicie białe czy też czarne. Pomimo swoich gabarytów nie są to kolumny trudne do wysterowania, więc dobór wzmacniacza do nich nie jest tak wymagający jak na przykład w przypadku Dali Oberon, które będą reagowały na jego moc i odwdzięczały się coraz lepszym brzmieniem. Większy brat modelu Aurora 700, który również mieści się w tym przedziale cenowym, jest opcją dla poszukujących naprawdę mocnego brzmienia lub rozwiązania do kina w wersji bez subwoofera. Również metraż, jaki będą w stanie napędzić, jest znacznie większy, sięgający nawet 45 m2. Marka, której chyba nikomu nie trzeba przedstawiać, ponieważ o ile nie macie jeszcze urządzenia przenośnego spod znaku JBL, to na pewno będąc w popularnych kinach komercyjnych, niejednokrotnie widzieliście na ścianach głośniki z logotypem tej właśnie marki. Kojarzy się ona rzeczywiście z kinami, aczkolwiek nie tylko, ponieważ monitory studyjne również są cenione w świecie audio. Podobnie jak w przypadku Heco, prezentujemy Państwu niższy model niż największe z tej serii A190, ponieważ jest to kolumna, która pomimo dość niewielkich rozmiarów potrafi wygenerować świetne, pełne brzmienie. Całość została wykonana w kolorze czarnym, a na górze kolumny znajdziemy gustowny napis mówiący nam o tym, z jaką serią mamy do czynienia. Membrany papierowe, z którymi kojarzy się marka, przywodzą nam na pewno na myśl ocieplone i dostojne brzmienie, ale niech Was to nie zwiedzie, ponieważ energia, jaka wydobywa się z tych stosunkowo niewielkich przetworników, potrafi zadowolić niejednego fana głębokiego i dynamicznego basu. W przypadku wysokotonowego przetwornika mamy do czynienia z tubą, więc jeżeli chodzi o ich ilość i skuteczność w pokrywaniu powierzchni, na pewno są jednymi z lepszych z tego zestawienia. Wysoka skuteczność również pozwala na napędzenie ich nawet 20-watowymi wzmacniaczami. Stosunkowo nowa marka, aczkolwiek będąca schedą po jednej z najstarszych firm kolumniarskich na świecie, mowa tutaj oczywiście o Tannoyu, ponieważ część konstruktorów z tej firmy, odłączając się od firmy matki, postanowiła stworzyć nową markę z logo właśnie Fyne Audio. Kolumny o bardzo liniowej charakterystyce, więc dla tych, którzy poszukują rozwiązania do muzyki w bardziej wyrafinowanym brzmieniu, jest to na pewno bardzo dobry kierunek, aczkolwiek należy wziąć pod uwagę, że jednak nie są to na pewno kolumny do dużych powierzchni, w odróżnieniu od modelu F502. W tym przypadku mamy współosiowo zawieszony przetwornik wysokotonowy, dzięki czemu uzyskamy również bardzo dobre rozpraszanie wysokich tonów.
Port bass reflex mamy skierowany w dół, co dodatkowo powoduje wzmocnienie w zakresie niskich tonów, pomimo mniejszej średnicy membrany. Jest to kolumna pokryta fornirem naturalnym, aczkolwiek są również wersje lakierowane. Dziękujemy za obejrzenie naszego filmu. Mamy nadzieję, że przybliżyliśmy Wam i pomogliśmy szybciej wybrać odpowiednie pozycje dla siebie. Pamiętajcie, że odsłuch kolumn to jeden z istotniejszych aspektów wyboru, dlatego zapraszamy Was do naszego salonu, w którym znajdziecie zarówno te propozycje, jak i sporo innych. Jeżeli się Wam podobał nasz film, zachęcamy do pozostawienia subskrypcji oraz łapki w górę. Sprawdźcie również nasze pozostałe filmy oraz jeżeli macie jakieś propozycje kolejnych filmów, również pozostawcie nam taką informację w sekcji komentarzy. Do usłyszenia, cześć!